Cześć, nazywam się Anna Sobczak.
A ja Emil Paruszewski.
Razem tworzymy klinikę SMP. Miejsce, które od 10 lat specjalizuje się w mikropigmentacji skóry głowy.
Od lat jestem twarzą oraz głową Kliniki SMP. Reprezentuję markę, której jakości doświadczyłem na własnej skórze. Pomysł na klinikę SMP narodził się w 2011 roku, kiedy sam łysiałem i szukałem rozwiązania tego problemu. Wtedy w Polsce nikt nie wykonywał mikropigmentacji skóry głowy, a ja wiedziałem, że taki zabieg może pomóc wielu łysym mężczyznom.
Dlatego zaczęliśmy szukać wiedzy za granicą, we Włoszech, Izraelu, Anglii i USA. Tam zdobyliśmy doświadczenie i umiejętności, które później przenieśliśmy do Polski. Mamy największą liczbę udokumentowanych zabiegów w Polsce oraz jedną z największych w Europie. Jesteśmy dumni z tego, że na dzień dzisiejszy wykonaliśmy mikropigmentację skóry głowy u ponad 1400 mężczyzn.
Za tym wszystkim stoi 10 lat doświadczenia, tysiące godzin pracy nad jakością i nieustanne podnoszenie standardów.
Na udany efekt mikropigmentacji składa się doświadczenie, odpowiednie narzędzia, technika, poczucie estetyki, jak również zrozumienie człowieka, bo przecież każdy może mieć inne oczekiwania i potrzeby. Naszym celem jest sprostać wymaganiom każdego, kto nam zaufał, stworzyć efekt idealny do jego stylu i wyglądu.
Pracujemy w Poznaniu, Wrocławiu, Krakowie, Warszawie, Gdańsku i Szczecinie. W każdym z tych miast możesz być pewny tej samej, najwyższej jakości mikropigmentacji skóry głowy.
Zabieg zaczynamy od rozmowy. To moment, w którym możesz powiedzieć, czego oczekujesz, a my pracujemy nad tym, by to osiągnąć.
Dla nas to proste. Traktujemy ludzi tak, jak sami chcielibyśmy być traktowani. Z pełnym zaangażowaniem i dbałością o każdy szczegół.
Jeśli rozważasz mikropigmentację skóry głowy, wykonaj ją w miejscu, w którym liczy się najwyższa jakość.
Zaufaj naszemu wieloletniemu doświadczeniu i przekonaj się na własnej skórze, jak wiele może zmienić mikropigmentacja skóry głowy.
Do zobaczenia w klinice SMP.